The world is running for those who can't, with a great goal, raising funds for the Wings for Life charity for spinal cord injury research.
Już, kochani, na słuchawce słyszę komunikaty Wings for Life. Kurde, jak zwykle, jak zwykle, ale to jest tak samo jak było zawsze, że nie jestem do końca przygotowany, wszystko jest tak na spontanie. Gdzieś tam się spieszę, zapinam się, urwał mi się numer startowy, ale to chyba nie jest najważniejsze, bo najważniejsze jest to, że będziemy mogli biec dla tych, którzy nie mogą, mimo tego, że Wingsa lecimy we własnym zakresie z, ze względu na koronawirusa, który panuje. Będę uciekał przed wirtualnym samochodem. Pierwszy raz w życiu tak na poważnie biorę udział w biegu wirtualnym. Jest to szczytny cel, także no cóż, trzymajcie za mnie kciuki. Planowana jest dyszka, także tak bardzo spokojnie. Przy okazji pokażę wam ścieżki, które wydeptuję, na których biegam bardzo często. Pokażę wam je, bo są naprawdę bardzo ładne i będę was chciał zachęcić do tego, żebyście przyjechali na Jurę Krakowsko-Częstochowską, na jej północną część i ją odwiedzili. Dobrze, ja się przygotowuję. Dalej czekam na sygnał od zawiadowcy Wings for Life dwa tysiące dwadzieścia, wersja COVID dziewiętnaście. Zapraszam Was.
In the Wings for Life World Run, it does not matter how far you go. There is no finish line. You set your own personal goal.
To jest wzruszenie, jak się zakłada numer startowy. Niesamowite, naprawdę. I am ready!
There it goes! A Wings for Life World Run is underway. The race starts at exactly the same time all around the world.
Właśnie dostałem info na słuchawce, że drugi kilometr przebiegnięty. Także lecimy, czyli dwójeczka za nami i trochę biegu górskiego, no bo mamy Jurę, no to jak? Zdejmujemy, bo jesteśmy w lesie. No, świetnie, nie? To jest trzeci kilometr, ale powiem wam, że na pewno to zbieg okoliczności, ale fajnie, bo speaker zapytał się, kto biegnie przez świat? Ty! No nawet się to z kanałem pokrywa, fajnie, fajnie. Dobra, no lecimy jakaś namiastka tego, tego biegu, prawda? Nie to samo, ale nie jest źle, no. Pędzimy.
Dostali wszyscy teraz na słuchaweczkę informację, że auto jedzie. Komunikat od kierowcy, wcześniej czy później i tak cię złapie. Racja. Ja zakładam skromnie bodyszkę, czyli najsłabszy wynik Wingsa, jaki był, ale okoliczności przyrody, przyznacie, że są fajniuśne.
And the first athlete has been caught by the catcher car. I think she's pretty happy that she has to go no further.
No, powiem wam, że kolejny komunikat na słuchawce, że pierwszy biegacz już złapany.
But well done. And the catcher car starts to reel them in.
Eee, kierowca zapowiada, że niebawem nadejdzie kolej na mnie.
In the Wings for Life World Run, it does not matter you go.
Cholera jasna, coś wie, gdzie tutaj on jest, no nie ma go jeszcze. Także lecimy, lecimy, ale już pierwszego biegacza mamy po, słuchajcie, no po około trzydziestu pięciu minutach został złapany ktoś. Spróbujemy mu uciec jak najdalej, ale tak, bo wiecie, do samochodu się trzeba wrócić. <laughs> O kurwa. Przed chwilą dostałem info, że szósty kilometr. Jak widzicie, rzeczka po lewej stronie, nie po prawej mojej, także wracamy do samochodu. No zobaczymy, kiedy mnie złapie. Będę się z wami łączył na bieżąco chyba. Chociaż bateria tam nam się kończy, także może być tak, że gdzieś tam się urwiemy, a bardzo mi zależy na tym, żeby ten finish nagrać, także lecimy dalej. Właśnie dostałem info, że auto jest trzysta metrów za mną, nie zrobię dychy. Zresztą nieistotne. Ważna ta radość z biegu. Kurczę, ciężko cholera w tym, w tym bufie. Aaa.
A, dziewięć zrobione! Kurna! Zrób pan tę dychę! O, kurde, szybko. Final sprint! Kurde! No, obłęd.
I think that's a wonderful image, Nick, because you've got you've got this sort of wave of athletes accelerating in front of the car, just trying to stay in front, keep grabbing a few more hundred meters.
Ach. Jeszcze mnie nie złapał. Czyli walka jest. A! Kurde. A. Uhuhu.
There's the catcher car.
O, trąbi znów. Ciekawe.
The catcher car has caught you.
A, złapał mnie! Cała kasa idzie na szczytny cel. Udało mi się przebiec około dziewięć i pół kilometra. Nie za dużo, ale powiem wam, że jestem zadowolony, bo pomaga się dzięki temu biegowi. Także do następnego, kochani, odcinka i see you later!